Witam serdecznie, Rita z tej strony. Mamy następny dzień. Dzisiaj jest co jaki dzień? Czwartek?
Czwartek.
Dzisiaj jest czwartek. Jedziemy na kąpiel do Kinety. Pierwszy raz będę jechała pociągiem w Grecji i do Kinety. Zawsze jeździłam autem, a teraz jadę pociągiem. I chciałam Wam powiedzieć, że czekaliśmy na przystanku na autobus, żeby podjechać pod metro na Egalio. No i że autobus będzie dopiero za 20 minut. Mówię, to idziemy, żeśmy tak się wspólnie zgodzili, że idziemy na nogach na ten metro, nie? No i chcemy przejść na drugą stronę ulicy. I akuratnie gościu stał przy tym przystanku na motorze, na takim mopliku. I się mnie pyta, co będziecie przechodzić na drugą stronę? I ja mówię tak. Wiecie, co on zrobił? On stanął w poprzek ulicy, żeby zatrzymać auta, żebyśmy mogli przejść. Ale chodzi o to, żeby jechał sznur aut i on stanął w poprzek, jak było ostatnie auto. <laughs> To już mógł poczekać, aż to auto przejedzie, my byśmy przeszli. Ale on nie, stanął w poprzek drogi, ręką tak pokazał kierowcy, że ma się zatrzymać, żeśmy ładnie przeszli, nie?
Ja się poczułam jak królewna.
<laughs> Wyróżnieni. Czekamy na metro, idziemy na Pireus, żeby wziąć pociąg. Wysiadając z metra, tam mamy port. Idziemy do końca uliczki i tam będzie stacja pociągowa. Sprawa z biletami ma się tak, że bilet do Kinety z Pireusu stąd kosztuje 5,50 w jedną stronę. Mamy już bilety, pociąg będzie za 15 minut z pierwszej linii. Uwaga, uwaga, pociąg ma spóźnienie. On powinien już tutaj stąd odjeżdżać, a go jeszcze nie ma.
No nie ma. Takie rzeczy tylko w Atenach.
Takie rzeczy tylko w Grecji. Żebyście wiedzieli, autobusy się spóźniają. A tam gdzieś jest napisane, o której jedzie, czy co?
Albo powinna być tutaj taka tabliczka, co pisze, kiedy będzie pociąg.
Powinna, nie?
W Polsce chyba jest, ale się tak nie znam też na pociągach.
<laughs>
W Polsce, bo ja tak rzadko jeżdżę.
Naprzeciwko mamy Jumbo. To wiecie, gdzie jesteśmy.
Pepco.
I Pepco.
Nic nic tam jest.
I Sinsay tam jest w środku. Polskie marki weszły na rynek grecki.
Ja powiem tylko jedno. Ja już się wykąpałam w własnym pocie i ja już nie muszę się kąpać.
Dobra, ponieważ ja trzymam mikrofon i wieje i pewnie ciebie nie słychać. Paula powiedziała, że się wykąpała już w własnym pocie i się więcej kąpać dzisiaj nie będzie.
Tak jest.
Tak jest. Jak? Okej?
W porządku.
W porządku. Chris nigdy nie marudzi.
No to nie wiem, czy powinnam go chwalić, jak wcześniej mnie nazwał kozą.
<laughs>
Koza jest pozytywne. Jesteś goatsem.
Ja chciałam tutaj go pochwalić znowu, ale ta koza mi tutaj siedzi w głowie teraz.
Ale to jest dobre. Tak się mówi, jak ktoś jest dobry, koza, no.
Na czas przyjechał?
Nie wierzę, jedzie. 2 minuty spóźnienia.
Która godzina? A, 2 minuty. O, nieładnie, nieładnie.
No, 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 pociąg, no, no, no. No mały ten pociąg, halo.
Ktoś nie zna słuchawek i na głos słucha.
Ej. Ej, ale mały ten pociąg.
<laughs> A jaki ma być?
A to jest nasz w ogóle?
Tak, to nasz.
Jedziemy dalej?
Nie, nie chcę być złośliwy, ale kobieta prowadzi ten pociąg.
<laughs> Weź, Chris.
Chodźcie na nas. Co powiedział?
Nie chcę być złośliwy, ale kobieta prowadzi ten pociąg, dlatego spóźnienie. <laughs> Weź.
Ja pierdzielę.
Ej, czemu tak szyba jest taka brzydka? Jak ja mam tutaj nagrywać?
To chodźcie się, o, chodźcie tam.
Ale tam nie ma.
No tutaj masz też.
Zaparowała wszędzie, nie?
Okej.
Aha.
Tam też jest uwalona.
A już lepsza.
Co uwalona?
Już lepsza.
Kanapy? I tak idziemy do morza.
Jak idioci chodzimy po tym pociągu. Dobrze, że tu ludzi nie ma, Boże.
Nie umiem się zdecydować, gdzie chcą siadać.
Żeśmy 100 razy się przesiadali.
Ja pierdzielę.
Masakra, nie?
Karetka. Żeśmy się 100 razy przesiadali, nie? Bo...
Dobrze, że ten...
Ale nie słyszycie, jak tutaj buczy z tej strony?
Jednak źle, że wybór mamy. Jak nie mamy wyboru, to siadamy, gdzie siadamy, a tak to...
To tam.
Nie?
Ty, ale to coraz głośniej buczy, słyszycie?
Nie, zdecydowanie.
Nie.
No, trochę buczy.
Słuchajmy się w ciszy.
Może to klima?
A właśnie.
No. Przecież tu chłodno.
Klima chyba, no.
Lepsze to buczenie niż
<laughs> Dokładnie, Krzysiu, dokładnie.
Niż co?
Niż marudzenie.
A, okej.
To ja se słuchawki ubieram. Nara.
Ej, mogłam też te słuchawki wziąć, ale... A nie, w sumie nie mam. Mogę sobie podładować komórkę?
Nie.
Aha.
jak statek w butelce.
Czyli mamy w ogóle nic nie gadasz? Dokładnie.
Zmarnowane, co wczoraj robię?
Ciekawe.
To pani mnie nagrywa.
Dla ciebie, żebyś miała do vloga.
Dziękuję.
Widzisz, jak o ciebie dbam?
Dziękuję.
Czasami.
Papa.
Czasami.
Dzięki. Pani konduktor nam sprawdzała właśnie bileciki i złapała jedną dziewczynę. Widać ją za mną? A, przeszła. Sprzedaje bilecik właśnie.
Zamiast mandatu.
Zamiast mandatu. Widzisz, a w Polsce co by było?
Ale jej powiedziała, że powinnam ci wypisać mandat.
Ale powiedziała jej, powinnam ci wypisać mandat.
Tak jest.
Jesteśmy w górze właśnie. Kineta! Co jest?
Ucho mi się strasznie zatkało, aż mnie boli.
To jest plaża Kineta, jutro idziemy do Goodies jeść kotleta.
Co tu jej tak wąsko i ciemno? Ja nic nie widzę.
Halo.
Halo, gdzie my jesteśmy? Kurde, ja nie wiem, gdzie wy mnie wywozicie w tej Grecji.
Halo, halo, mega halo.
Jakimiś pociągami. A, okej.
Jaka cicha stacyjka tutaj, nie? Malutka. Piękna góra za mną. Gorąco, jak nie wiem. A już jest piąta, nie? Żeśmy się wybrali nad morze, ale fajnie, tak po południu. Wyobraźcie sobie, co by tutaj się działo, jakbyśmy przyjechali wcześniej. Hajc jak nie wiem. Lodzika?
First pay.
Ogólnie to jesteśmy tutaj umówieni z moim znajomym, który mieszka obok Kinety. I on już skończył pracę i żeśmy się dzwonili. My tutaj będziemy się kąpać, on tutaj przyjedzie do nas, a później pojedziemy do niego, będzie smażenie. Zaprosił nas na smażenie, będzie jeszcze jakieś małżeństwo i jego znajomi z dzieckiem, no i my. O, co masz?
Włoskiego loda o smaku truskawkowym i banana.
O, truskawka, banana.
Mhm. Z maszyny, bardzo dobre.
Ładnie wygląda. Po 2,20 jest jeden lot.
Nie ma. Aristo.
To jest taka kawiarnia Spitiko się nazywa. Nagrywam to po to, żeby mieć zapisane, gdzie skręciliśmy, żeby ten znajomy mógł po nas trafić. Ale ładna opuncja, jak ładnie dojrzewa. Ha.
Ona będzie różowa?
Tak, pomarańczowa taka będzie. Dochodzimy, już widzę wodę, ja muszę iść do wody jak najszybciej. Już nie wytrzymam taki gorąc. Chris zauważył, że chmury są.
Się zachwyca.
Wszyscy jesteśmy w szoku, że jest chmura. <laughs> Nie ma, całe niebo puste. Chmura jedna.
Jeszcze taka malutka.
Ej, skąd ona się tu wzięła? Zlitowała się nad mamą i dała jej loda.
Przecież się pytałam, czy chcesz loda. Co ty?
Żartuję, Jezu.
Pierdolę.
Ale dobry.
Teraz mi się pierdzieć chce.
Śmiało, nikt cię nie słyszy. <laughs>
To nie ja, to wiatry.
To wiatry. Ci już tam nurkują. Zobaczmy, jaka woda. A tu są takie płyty, ale tam dalej widzę jest czysto, ładnie. A tędy można wejść. Dobra, gdzie ta babka wychodzi. Nie szkodzi. Przynajmniej mamy tutaj o duże drzewo i cień. Nikogo nie ma. Woda cieplutka. Dzisiaj jest 40 stopni. Ładnie jest. Auć, zapadłam się. Auć.
Mnie się podoba, ładnie jest. Mi się w Kinecie zawsze podobało. Ja się śmieję z Pauli, bo zawsze do niej się tam ktoś przykleja.
Tam dalej jest cienia, no.
<laughs> Ale zawsze, zawsze.
Patrzcie, ile tam... Ale mama...
Chcę powiedzieć, <laughs> że do Pauli zawsze się przyklejają.
No to po co się ja staram? Jeszcze tyle miejsca jest, mogliby z tyłu usiąść chociaż, nie? A nie obok.
To jak byliśmy na plaży Psata, to pamiętacie, że się tam ktoś przykleił dupką do Paulinki? Tak teraz znowu się ktoś przykleił. <laughs> Ja z Pauli zrywałam, a Paula mówi, a tego nie nagrywasz, nie?
Ja pierdolę.
Dlaczego do ciebie się zawsze przykleja ktoś?
Bo jestem zajebista.
Bo jesteś zajebista, brawo, bo jest zajebista.
Szkoda, że nie lubię ludzi.
Lubisz, lubisz.
Nie lubię.
A, dlatego, że nie lubisz ludzi, dlatego to masz.
Myślisz?
Tak, tak to działa. Tak. Ja się tak śmiałam, że aż się przewróciłam, bo pan się wypiął Paulince do twarzy <laughs> pupcią.
Czemu to nie mogą być przystojniacy?
Paula, proszę się spojrzeć w tamtą stronę, kto idzie. O wilku mowa. O wilku mowa. I przyniósł nam zimne piwko. Jesu Nikolaki.
Ja tylko.
Can
Kala.
my friend, how are you?
A ktoś neo Chris.
I am Chris. Speak English, yeah.
Okay.
O Chrystus.
Ωραία. Chris.
Christos, nice to meet
Chris.
My name is Nick.
you. Nico.
Nico.
Margarita.
Χάρηκα.
Haryka. Patrz, jak się ten pan do niej ładnie odwrócił, <laughs> tak jak tamten,
O nie.
Ale
tylko ten rowa nie ma.
Wiecie co?
ci panowie, oni nie są zainteresowani kobietami chyba.
Oni wszyscy lubią mi pokazywać tyłeczki.
Aha.
Jak
Ci panowie, oni nie są kobietami zainteresowani, na mnie patrzyli.
Tak?
Tak.
ten jeden się patrzył na niego, no.
I co ty na to?
Ej, ale ja mam pytanie do was, widzowie. Dlaczego zawsze jak się ktoś do mnie przyklei i się kładą obok mnie zawsze, bo to zawsze obok mnie, czemu zawsze muszą się kierować do mnie tyłeczkiem swoim?
Bo jak ty stwierdziłaś, że ty nie lubisz ludzi, to wszyscy ci pokazują, mamy cię w dupie.
A tak w ogóle zdrówko jamas, widzowie.
Zdróweczko. Nikos przywiózł nam piwka.
Zdróweczka, zdróweczka.
Nie patrzcie mi się.
I chipsy przyniósł nam.
Tak, możecie chipsy jeść.
A to są te greckie.
Otwieraj.
Tak, tak.
Lesy.
No.
Otwieraj.
Otwieraj, otwieraj.
Otwieraj. Karola, zjadłaś tego?
Tylko uważajcie na mrówki, nie?
Naleśnika? Czemu nie dałeś Karoli naleśnika?
Nie chciałem.
No nie chciała.
Mamo?
Nie pytałeś się mnie.
Czy ty... <laughs> Na filmiku jesteśmy.
Na filmiku jesteś...
A co powiedziała?
A ja w ogóle chcę coś powiedzieć.
A co powiedziała?
Ale to są oszuści. Oni tylko na filmiku pokazują, że tacy są uprzejmi, mili, tacy przyjaciele, no a tak w rzeczywistości to się nikt nie zapyta ani o naleśnika.
Tak, tak. A najbardziej to Krzysiu, nie?
To ja się ciebie spytałam.
No, o, no ale to pani jest zawsze uprzejma. A ja mówię o tutaj, o tym gronie moich znajomych, że nikt
O!
A co zrobiłam?
nie chce. No dobra, no ty jeszcze może tam się ten, no.
We can show alcohol yellow dollar on YouTube.
A ten to już w ogóle jest najlepszy udawacz, nie? No.
Ja nie wiem, co zrobiłam.
Co ty na to?
Ja sobie poszłam się kąpać, no, bo mi było gorąco.
Dear YouTube, this is no alcohol. Dear YouTube, this is no alcohol.
A, no i co chciałam powiedzieć, to właśnie Krzysiu tak przed kamerą taki switaśny, kochający, a tylko się kamera wyłącza, to...
Co?
A?
No.
To nazywa nas, że kozami jesteśmy na przykład.
Zapyta się co tam, a później gówno.
O.
O,
Ja
A, no,
fajnie.
tak nie robię, ja tak nie robię.
kozami zostałyśmy na przykład.
Wale. To co, dasz mi tego naleśnika?
Cicika.
Gdzie ten kucyk? Idę do kucyka pogadać z nim.
Wychodzi.
Miłość rośnie wokół nas.
Zdjęcie do miniaturki.
Τι να κάνουμε; Α.
Cyk. Popływali. Ja tylko raz, kurde.
A ja se ponurkowałam, ale niestety nie było żadnych muszelek, ale przynajmniej miałam fajne widoczki, bo były rybki, były jeżowce, także miałam na co popatrzeć. Były puszki, o.
<laughs> Trzeba było pozbierać puszki.
Ale było to bardzo głęboko. Nie dałabym rady.
Idziemy gdzie? Do Nikosa.
Idziemy na jedzonko.
Do Nikosa. Na jedzonko już tam ponoć smażą.
Ale ten dom jest bardzo fajny.
Ten dom fajny, patrzcie.
Bardzo mi się podoba.
Ładne, nie? Ech. Która jest godzina? Już 8, a jeszcze gorąco, nie? Osobistego tragarza mam. Mogę więc nagrywać. Mam wolne ręce. O, jak tu ładnie. Oj, kineta mi się zawsze podobała. Zawsze tutaj przyjeżdżałam. Znaczy zawsze, no kiedy mogłam przyjeżdżałam. Ale bardzo często. Jedziemy, spakujemy się do tego autka wszyscy razem. Ja do przodu, ja duża jestem.
Idźcie, idźcie. Idź.
A mi dali śmiecie.
No a gdzie to ma? Tu w Grecji nie ma nigdzie śmietników.
Bo są duże kontenery.
Ładować się. Hołota.
A tu ja usunąłem, ale dobra, jest miejsce.
Brygada. O! Bo mam mokry strój, wiesz? Dlatego mi ręcznik rozwala.
Ναι, άμα είμαστε μόνοι μας, ανοίγω την πόρτα να μπει.
Dla księżniczki.
Tak. To tak przy ludziach tylko mi tak robi, wiesz? A później on jest taki jak Chris, a później jak kamera jest włączona, to jest...
Jaki fajny.
To jest sobą.
Czyli jest super.
No chyba tak.
Εκεί άμα θέλετε να κάνετε μπάνιο, ό,τι θέλετε, έτσι, δεν είναι σαν να είσαστε στο σπίτι σας.
Co to za furmanka?
Πού πάει με τη γουρούνα εδώ;
A tutaj jest przejazd kolejowy. Czasami możesz zobaczyć tu zaparkowany samochód na torach.
No, na torach czasami ktoś sobie zaparkuje auto, nie?
Αυτός που παντρεύει στο Δημαρχείο, πώς λέγεται.
Ο παπάς, ναι, ο δήμαρχος.
No, tak już.
Ναι, αυτός αρκεί μόνο. Και υπάρχει μια φίρμα πολωνέζικη που σε βοηθάει να οργανώσεις.
Mały przystanek w sklepie spożywczym po orężady i Sprite.
Można jechać, można jechać.
Uwaga.
Free, free. Good.
Jezu, jak gorąco.
Pamy, pamy.
Patrzcie jak tu stają, patrzcie jak tu stają.
Oj, grubo, grubo.
Stanął se na środku ulicy, stoi se gada z kioskiarzem, żeby mu naszykował piwa. Facet na motorze nie może przejechać. Pan z tego auta czeka.
A w ogóle na tym skuterze jechał z telefonem gadałem.
Aha, jeszcze z telefonem.
A co to też?
Nikos poszedł do kiosku. Zostawił nas na środku ulicy.
Tutaj
<laughs> Tu jest jak na wsi.
Tutaj wszyscy walą przepisy, nie? Po prostu.
Ale zauważyłaś tu gdzieś znaki? Ja nie widzę tutaj nigdzie znaków.
Dobra.
Ja w ogóle widziałem, że tam wszystkie kontrolki na blacie świecą, nie? Jakiś check engine, wszystko, nie?
Ja nie mogę.
A to jest auto firmowe w ogóle, nie? A jego auto tam stoi, te czerwone. A teraz mówił, że będzie nowy jakiś kupował.
No, też mi to powiedział.
Czemu? Aha, bo tam to mamy osobowe.
A, tu jesteśmy. No, a tu ten czerwony to... A to kokkinodiko inne.
Ναι.
No. Kita, popatrz, on widzi stąd morze, jak ładnie.
Ale fajnie. Kurde. I tak rano wstawać z kawusią. Coś cudownego.
Żeśmy właśnie przyjechali, ale domu wam nie pokażę, zrozumiałe. Smażone było, będziemy zaraz jeść. Tutaj mamy stół, tak nas ugościł Grek.
Tak jest.
Ευχαριστούμε, Niko.
Chodź Dominiko.
Εγώ ευχαριστώ.
Synigiaszu.
Ja masz.
Γεια σας, παιδιά, γεια μας.
Ja to trapezi. To jest grecka gościnność. Czym chata bogata?
A, mamo.
A, mamo. <laughs> Zdróweczko. A ci znajomi od Nikosa, te małżeństwo, co mieli być z dzieckiem, to oni byli w tym czasie, jak my byliśmy na plaży, żeśmy się kąpali, to oni byli u Nikosa, smażyli, naszykowali jedzenie, ale musieli pilnie wyjechać do szpitala, bo coś tam się stało z ojcem tej dziewczyny. Także jak my żeśmy zajechali, to już ich nie było. I nie poznaliśmy ich. O. Paula suflaka robi. Ja zrobiłam dzadzyki przed chwilą.
Kurde. Ja nie umiem, nigdy nie robiłam.
Zazyki. A ja będę jadł to.
Dzadzyki.
Wiem, jak się
Zazyki.
Co robisz?
robi, ale... O, udało mi się!
Ja. A to.
Co robisz?
A ja jeszcze.
Ale to jest dla Krzysia, nie?
Tak.
Bo
Dla Krzysia, tak, przepraszam.
Jeszcze ogóreczka mi tam dodaj.
Ogórka się nie daje do suflaka.
Jak nie? Nie można?
No nie daje.
Ale cebuli nie ma.
Nie ma cebuli, no. Teraz możesz mnie nagrać.
Κοπή.
Nagrywam.
O. A więc, pierwszy raz robię... Aha, czekaj, najważniejszego nie zrobiłam.
Pierwszy raz Paulinka zawija suflaka.
No. Wiem, jak się to robi, jak ten proces wygląda, ale nigdy tego nie robiłam, nie?
Πολύ ωραία είναι εδώ συνεργάτη εδώ το
Ευχαριστώ, Paula.
Παρακαλώ, Christo.
σπίτι.
Paula się może zatrudnić teraz w suflakowni.
Εδώ πολύ ωραία είναι, όντως. Ναι.
Suflakowni?
Ja masz.
Και άμα δεν είχε αυτό εδώ μπροστά, θα ήταν πιο ωραία.
Zdrówko, zdrówko. A tu z nami gdzie co? Co pije sam? Co pije sam?
Ja masz.
Zdróweczko na zdrowie. Ja masz, ja masz.
Aha, a ja muszę tu
Γεια μας, παιδιά.
Ja
pracować
Ja masz.
masz.
ciężko.
Ω, τώρα όλα αυτά.
No nie mam jak.
Ja masz.
Ja masz, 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 ja masz.
O, masz, masz.
Ποιος τη χάρη του, ε. Έχει δύο κορίτσια να προσέχει.
Pomidorka? Tak. To cały proces.
Proszę bardzo. Najpierw nakładamy zapite dzadzyki.
A już to było, to, że nie nagrywałeś, to już nie mój problem.
Ale cebulki nie ma.
Α, έχεις βάλει κρέας.
No nie ma, e?
Έχεις βάλει κρέας, έχεις βάλει
Dałam je.
Pokaż.
κοτόπουλο.
Ewale, walany.
Αγαπάω souvlaki.
Ναι, έτσι γίνεται.
Αγαπάω σουβλάκια. <laughs>
Gotowe.
Αυτός είναι ο αγαπάω.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Αγαπάω σουβλάκια.
Αγαπάω souvlaka.
Agapao suflaka.
Moje ulubione jedzenie.
Moje też.
Θα μου στείλεις καμιά φωτογραφία που βγάλαμε.
Lepsze niż cokolwiek.
Wideo trwało.
Πριν στην παραλία του.
A, no, no. Co wy chcecie?
Souvlaki.
Chcecie? Macie?
Souvlaki.
Piweczko, piweczko. Kto chce piweczko?
Co masz? Chcemy.
Idę wylać.
Nie, oni!
Ohi, ohi. Ohi.
A możesz to powtórzyć jeszcze raz, pamiętasz?
Ja wiem, pamiętam. Ευχαριστούμε για το φαΐ.
Brawo.
Πολύ καλά.
Katalawes, zrozumiałeś?
Βέβαια, αφού το είδα πολύ καθαρά.
<laughs>
Είδες, άμα έχεις φαντασία, άμα έχεις φαντασία θα τα χορεύεις όλα.
Brawo, pania!
To jeszcze lepszy widok będzie.
Ej, będziemy szli nad morze?
Tak. Na nocy?
Już nie widać morza, nie?
Na golasa.
Πάμε θάλασσα.
Mamy thalassa.
Πάμε θάλασσα.
Nie widać was.
O,
Gdzie wy jedziecie o 10 wieczorem, 11?
światła zapalili Grecy w aucie.
Πάμε θάλασσα.
Nad morze jadą Grecy, tak? I Polacy.
Πάμε θάλασσα. Πάμε θάλασσα. Πάμε θάλασσα.
Ej, przyjechaliśmy, a tu jeszcze pełno ludzi jest.
Λοιπόν, θα πάμε μία.
A myśleliśmy, że nie będzie ludzi, że się położymy na tych leżaczkach. A tu pełno ludzi jeszcze.
Οι ξαπλώστρες είναι άδειες.
No ale δεν μπορούμε τώρα όσο δουλεύει το μαγαζί.
Ναι, θα πρέπει να παραγγείλεις κάτι. Και άμα...
Ταβέρνα είναι εδώ, μυρίζει ωραία.
Ναι, έχει και μαγειρευτά.
Αλλά φάγαμε εμείς, εντάξει. Kąpią się po nocach.
Ja mogę ci buty do wody oddać, jak chcesz.
Z cykadami. Ej, 12 w nocy i cykady śpiewają, nie?
Mogę ci buty dać. Chcesz? To jak wejdziesz? No zamienimy, będziemy się zamieniać najwyżej.
A ja mam buciki w aucie.
Nie, to już.
Jakby ktoś chciał. A co, kamyki tam są?
No one takie ostre trochę. Ja się boję, że mogą być achini, bo ja nie widzę nic, nie?
A.
Τι λες ρε; Δεν νομίζω.
Έχει αχινούς εδώ.
Σίγουρα.
Δεν έχω ακούσει κάτι.
Chris?
Ty wchodzisz, Krzysiu?
A nie wiem.
To jak wejdziesz, to ja też wejdę.
Nie wiem, bo ja na razie jestem gruby.
Nic nie widać na wideo, ale w rzeczywistości więcej widać. Jest piękny księżyc.
Mam w ogóle okulary polny.
Dziewczyny się kąpią.
Nie bardzo wiem, jak ci pomóc.
Jest płytko. Tu Nikos łazi. Tu Chris siedzi. Nie widać go.
Ale...
Tu ja. Halo.
Nie wiem, czy mogę stanąć?
Karola płynie.
No ja też nie wiem.
O, widać buźkę. No już możesz wstanąć tutaj.
Ale co, są ostre kamienie są niby?
Tu już jest płytko.
No. Nie chodzi o to nawet.
A o co?
Że nie widzę nawet, czy są jeżowce, czy coś, nie?
No...
Πάλι καλά που το θυμήθηκα.
Kurde, nic nie widać.
Kapcia nie przeżyją?
Na suficie jeszcze był, nie?
Co tu się dzieje?
Wybijemy wszystkie Karaluchy mu nie. Wybijemy mu wszystkie karaluchy.
No bo tu.
Co to jakieś, kurde, jakaś plaga karaluchów, czy co? A zabiliście go?
A ja się chciałam przebrać tylko.
Zabiliście go?
Ja zabiłam dwie.
A teraz jeszcze kolejne jakieś?
No na suficie jest jeden zabój.
Τραβάς.
Nie.
Θέλω να περάσω.
To? Nie. Okej,
Σκότωσες.
A!
Παιδιά, δεν θα μείνει καμία.
<laughs>
Αφήστε μία-δύο για να ζευγαρώσουνε, ρε φίλε.
O, co to?
Chciałam przebrać, nie?
Ale co tam kolejne?
No są dwa na suficie.
Βάλαμε το
Ty chyba, Karolina, przyciągasz się do siebie.
Żartujesz.
Αλλά τι. Αυτό μπαίνει από, άμα το βάλεις αυτό από εδώ.
O, a jak to dasz to tu?
Ty?
No, ty?
1, 2, 3, 4, 5. 3, 4.
Jakie te?
Περίμενε. Εντάξει, τα ίδια.
O, okej, nie masz.
Δεν ξέρω όμως. Πάω να σκοτώσω.
W miotle może jest.
Πού
Ja nie chcę tego widzieć.
A,
Uciekła? A jest. Jest. A tutaj już.
Ja nie wiem.
Ucieka.
Ja się boję strasznie karaluchów.
Co ty robisz w ogóle?
Nagrywam.
mamy polowanie na kacarydy.
Ja chyba nie zasnę.
Ja zabiłam 4.
Ale ja nie zasnę. Bo jak były 4, to pewnie jest ich więcej.
Zaśniesz. Ponoć pod kanapą siedzą.
Jest.
Jest?
Fajny, tuściutki, no.
A ty, Krysto, tak kurde, nic nie polujesz?
Taki jak ty?
Nic? <laughs> Tak ja.
No ja nie zdążyłem. On się mnie wystraszył i uciekł.
Jezu.
Έλα έξω.
Proszę cię, weź mi telefon, nagrywaj.
Ja nagrywam. Ja nagrywam.
Ajajaj.
Mamy polowanie na kacarydy.
Ja chyba nie zasnę dzisiaj.
Ja zabiłam 4.
Ale ja nie zasnę. Bo jak były 4, to pewnie jest ich więcej.
Tak? Ponoć pod kanapą siedzą.
Jest.
Jest?
Fajny, tuściutki.
A ty, Krysto, tak kurde, nic nie polujesz?
<laughs> Taki jak ty?
Nic?
No ja nie zdążyłem. On się mnie wystraszył i uciekł.
Tam sobie tak troszkę tylko na
Było polowanie na kacarydy, na karaluchy. <laughs> A teraz Chris z Karolą śpi, Nikos się kąpie, Paula się wykąpała, ja się kąpię, idziemy spać. Żeśmy klimę odpalili.
Ale powiedz też,
W naszym pokoju żeśmy odpaliły sobie klimę, już się tam chłodzi.
powiedz o kostku.
Co o kostku? Aha! W tym momencie, jak my żeśmy zabijały tutaj kacarydy, karaluchy, dzwoni Kostek, że zabił kacarydę w domu.
I tu tak wjeżdża mi wyschną włosy zaraz.
Karalucha. A u nas, no a u mnie w domu nigdy nie ma kacaryd, bo tam psikają ciągle, nie? Kostek mówi, ale w tym momencie, jak my żeśmy zabijały, to on też, nie? <laughs> Także jesteśmy zmęczone, jest 2:00 w nocy. Jutro będziemy spały, ja śpię, ja wyłączam wszystkie budziki i śpię do... Ho, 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 nie wiem której.
No ja tak wyłączę, bo mi się zaraz i tak bateria padnie.
No pewnie mi też. <laughs> To dobranoc.
Dobranoc, pa, pa.
Pa!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.